Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus podniósł swoje oczy ku niebu i powiedział: Ojcze, proszę Cię nie tylko za nimi, lecz także za tymi, którzy uwierzą we mnie dzięki ich nauczaniu, aby wszyscy byli jedno. Podobnie jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, tak i oni niech będą w nas, aby świat uwierzył, że to Ty mnie posłałeś. Obdarzyłem ich chwałą, jaką otrzymałem od Ciebie, aby byli jedno, podobnie jak my jedno jesteśmy, ja w nich, a Ty we mnie. Niech staną się doskonałą jednością, aby świat poznał, że to Ty mnie posłałeś i tak ich umiłowałeś, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, pragnę, aby ci, których mi powierzyłeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby oglądali moją chwałę, którą mnie obdarzyłeś. Umiłowałeś mnie bowiem przed stworzeniem świata. Sprawiedliwy Ojcze, świat Cię nie poznał. Ja jednak Cię poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby była w nich ta miłość, jaką mnie umiłowałeś, i abym ja był w nich. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy z Jezusem na ostatniej wieczerzy. To jest fragment, który pochodzi z siedemnastego rozdziału Ewangelii Janowej. I tam jesteśmy świadkami tej niezwykłej modlitwy Jezusa. Ona nazywana jest modlitwą arcykapłańską. I właśnie w tej modlitwie odnajdujemy jeden bardzo ważny rys. Mianowicie Chrystus modli się o jedność, jedność swoich uczniów. To jest kluczowe w dziele ewangelizacji. Dlaczego kluczowe? Za chwileczkę się do tego odniosę. Chciałbym, <clears throat> żebyśmy na początek wrócili do innego momentu z Ewangelii, mianowicie do sytuacji, kiedy uczniowie zaczynają się kłócić między sobą, kto jest z nich największy w Królestwie Bożym, kto będzie miał lepsze stołki, kto się lepiej ma ustawić, kto jest z nich najważniejszy, kto tam, prawda, ma z żelaznym kijem pasterzować nad pozostałymi i tak dalej, i tak dalej. I wtedy Jezus bierze ich, stawia między nimi dziecko i cały czas im powtarza: słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby ta wspólnota, jeżeli ta wspólnota ma być wspólnotą moją, tak? Jeżeli ma być wspólnotą Bożą, jeżeli ma być głoszona Ewangelia, to nie można posługiwać się narzędziami, które, które, których używa ten świat.
Bo ten świat używa przemocy, ten świat używa podziałów, ten świat używa wykorzystywania drugiego człowieka, takiego bezlitosnego, do tego, żeby rządzić, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie budować swoje własne ambicje, chore ambicje. I dzisiaj Jezus jakby do tego nawiązuje w tej, tej modlitwie arcykapłańskiej. Pokazuje, że owocność Ewangelii, czy <clears throat> owocność głoszenia Słowa Bożego, to co będzie przyciągać innych, i aby stawali się uczniami Jezusa, aby mogli dostępować zbawienia, to jest doświadczenie jedności. Każdym antyświadectwem jest rozłam, jest podział. I Pan jest tego świadomy i dlatego w tej modlitwie tak bardzo mocno woła do Ojca o jedność, bo wie, że bez jedności, w, w, jeżeli damy się podzielić, jeżeli damy się wewnętrznie poróżnić, jeżeli się wewnętrznie rozwalimy, no to co będzie tym powodem, który będzie innych przyciągać do, do nas? Jeżeli my będziemy poróżnieni, będziemy się kłócić, będziemy mówili, my jesteśmy ważniejsi, ta prawda jest po naszej stronie i będziemy się bić niegodziwymi pięściami po głowach, no to ktoś stojąc z boku powie, no sorry, no wy mówicie o takich pięknych ideałach, mówicie o pięknej Ewangelii, no ale wy tym nie żyjecie. A jeżeli wy tym nie żyjecie, no to taka wasza mowa, wasze głoszenie jest, jest bez sensu, nie? To my nie chcemy iść za tym. Pójdzie ktoś za Ewangelią, jeżeli będzie widział świadectwo jedności uczniów Chrystusowych. I to można przełożyć, bo te problemy widzimy też w Kościele i to jest dziś, i to było od samego początku, te podziały, tak? Święty Paweł to dzisiaj w drugim czytaniu w, do Koryntian pisze o tym i upomina ich, słuchajcie, nie dajcie się podzielić. Nie mówcie, że ja jestem Pawła, ja Apollosa i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy jesteśmy Chrystusa. Bo czy ktokolwiek umarł za nas z ludzi, z apostołów, z biskupów, księży czy, czy ewangelizatorów? Nie, za nas umarł Chrystus. To On złożył ofiarę za nas. Dlatego jakby ciągle trzeba mieć, mieć przed oczami samego Chrystusa, który pokazuje swoje zjednoczenie z Ojcem i daje nam to jako wzór. A to zjednoczenie z Ojcem polega na tym, że, że ja chcę poznać wolę Ojca, chcę ją wypełnić, będąc opartym o Niego. I wtedy dopiero ta Boża miłość w nas zaczyna być doskonała. Jezus cały czas nam pokazuje, że ten brak jedności, on przebiega w, przez granice naszych serc. To nasze serca są poranione. To nasze serca są e, zakłamane przez chore ambicje, przez jakieś chęć panowania nad drugim człowiekiem, przez to, że za wszelką cenę chcę pokazać, że racja stoi po mojej stronie. I to jest doświadczenie każdego z nas. Ja często to widzę sam u siebie, że czasem się zżymam na kogoś, jeżeli ktoś inaczej myśli, inaczej czy postępuje w sposób nie, niezgodny z moimi oczekiwaniami. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że po prostu ja mam rację. I uważam, że ktoś inny powinien postępować, myśleć tak, jak ja bym tego oczekiwał. I to jest źródło tych naszych podziałów. Bo jeżeli my się nie spotkamy, jeżeli nie będziemy potrafili ze sobą rozmawiać, jeżeli nie będziemy potrafili szukać jakiegoś wspólnego mianownika, w Kościele tym wspólnym mianownikiem jest Jezus Chrystus. Dążenie do tego, żeby to On był uwielbiony, to co święty Benedykt już pisał w swojej regule, oby we wszystkim był Bóg uwielbiony, we wszystkim, co robimy. To doświadczenie Boga, który przychodzi i który daje nam swoją łaskę i wszystko, co jest w naszym życiu, pochodzi od Niego. A dane nam jest to po to, abyśmy budowali jedność, abyśmy budowali wspólnotę, abyśmy zanosili miłość, dobro, tak jak Chrystus nam to przynosi, prawda? I to jest zadanie, które zostawia nam Pan. Nie tylko w łonie Kościoła, bo ale to jest jakby na samym początku, to jest ten e, absolutny e, pierwszy porządek rzeczy, który, który podejmujemy my jako ludzie wierzący. Ale zobaczcie, jeżeli się przeniesiemy to, to, to nasze patrzenie na, na wspólnoty, czy małżeńskie, rodzinne, czy, czy jakieś wspólnoty yy, prawda, lokalne, narodowe, to widzimy, że ten problem jest pośród nas, ten brak jedności, takie ciągłe dążenie do tego, żeby to racja była po mojej stronie, nie? Tak jak w jednym starym polskim filmie, nie? Sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej <laughs> stronie, prawda? Gdzieś jest w nas ta, ta, ta zadra takiego. E, oczywiście to jest zbudowane na pysze ludzkiej, tak? Bo takim ciągłym myśleniu, że to, że to ja jestem najważniejszy, że to, to ja jestem punktem odniesienia do wszystkich rzeczy w, wokół, które się dzieją. I że wszyscy powinni w tym momencie odnosić się do mnie, nie? I to ma różne formy, to przy, przybiera różne postacie w naszym życiu, w zależności od, od naszej pozycji społecznej, w zależności od naszej historii życia i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc tutaj tych postaci tej pychy jest cała masa. Tyle, ile jest osób, tyle jest przejawów. Dlatego potrzeba nam tutaj oprzeć się na Jezusie, na Jego Słowie i podjąć ten trud i wysiłek, aby właśnie wyjść z pozycji sługi, tak jak Jezus. On przychodzi do nas nie po to, żeby nas przekonywać argumentami, nie po to, żeby doprowadzać nas do, do wspólnoty jakąś twardą ręką, prawda, i takim żelaznym uściskiem.
Nie, On przy, tworzy wspólnotę, tworzy tą jedność we wspólnocie przez wzajemną miłość. On tego uczy uczniów. To jest trudniejsza droga. To jest droga, która wymaga też jakiejś ofiary, bo, bo tak jak Jezus ofiarował siebie, taki patron dnia dzisiejszego, święty Andrzej, on również poniósł śmierć męczeńską właśnie w tym dziele tworzenia jedności pomiędzy Kościołem wschodnim a zachodnim. Szukał tych elementów, które będą nas jednoczyć, nie dzielić. Zobaczcie, i to jest ten tu punkt odniesienia. Jak ja, jak ja patrzę na drugiego człowieka? Czy ja szukam, szukam w moich relacjach z tym drugim człowiekiem czegoś, co nas łączy, czy bardziej akcentuję to, co nas dzieli? I to jest dla nas bardzo ważne. Żebyśmy wybierali tę opcję szukania tego, co nas łączy. Tak postępował Jezus. Jezus zawsze, jeżeli z kimkolwiek rozmawiał, odnosił się do tego, co jest w tym człowieku dobre. Jakby dawał mu przestrzeń, pokazywał mu przestrzeń do tego, żeby on zobaczył, że w jego życiu jest też obecny Bóg, który działa może nie w taki sposób liturgiczny, prawny i tak dalej, i tak dalej. Tylko żeby był jakiś punkt zaczepienia. Coś, co pozwoli nam nawiązać dialog. Coś, co pozwoli nam wejść w interakcję. Wtedy jest szansa, żeby zbudować jedność, nawet jeżeli się różnimy. Ale oczywiście to jest ciężka praca, ciężkie zadanie i wymaga z naszej strony ogromnego zaangażowania, ale też pokory i ogromnej modlitwy. Takiego scementowania swojego życia z Panem Bogiem, budowania na nim, pracy nad swoim charakterem, nad swoimi wadami, bo tylko w ten sposób Pan przez nas będzie mógł dalej budować jedność. Bo pamiętajmy o tym, że wszystko w naszym życiu jest dziełem Boga. Nie? Oby we wszystkim był Bóg uwielbiony, jak mówili ojcowie, e, ojcowie Kościoła. I to słowo, e, ta, e, to zdanie niech nam dzisiaj towarzyszy. Oby we wszystkim, co robimy, we wszystkich naszych relacjach, w naszych kontaktach, spotkaniach był Bóg uwielbiony. Nie moja racja, ale Bóg, żeby był uwielbiony. Na ten dzień z serca Wam błogosławię. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Życzę Wam pięknego, słonecznego dnia. Taki się zresztą zanosi. Do jutra. Z Bogiem.